Słynne stwierdzenie, że władcy powinni przedkładać skuteczność nad moralnością, drogo kosztowało Machiavellego, prowadząc do zakazu księcia i jego reputacji jako jednego z najbardziej niemoralnych i bezwzględnych myślicieli w historii. W 1549 roku Reginald Pole posunął się nawet do stwierdzenia, że Niccolò Machiavelli był wrogiem rasy ludzkiej. Jego idee doradzały przywódcom, aby działali w sposób praktyczny, nawet jeśli oznaczało to ignorowanie tego, co było uważane za moralnie słuszne. Aby osiągnąć swoje cele, Machiavelli wierzył, że jeśli to konieczne, władca powinien wybrać zło, porzucając wszelkie względy etyczne. Oszukiwanie, manipulowanie, a nawet eliminowanie całych rodzin, w tym dzieci, były działaniami uzasadnionymi, jeśli gwarantowały stabilność państwa. Za tą filozofią, postrzeganą przez wielu jako mroczna i niemal demoniczna, kryje się niewygodne odkrycie o istocie ludzkiej. Nawet ze swoim okrutnym tonem, nauki Machiavellego ujawniają nagie prawdy o sukcesie i władzy. Mogą być stosowane w różnych obszarach życia, aby osiągnąć konkretne rezultaty. Niccolò Machiavelli urodził się 3 maja 1469 roku w mieście Florencja we Włoszech, w czasach naznaczonych przemocą i wielką niestabilnością polityczną. W tamtym czasie Włochy składały się z różnych niezależnych państw, takich jak Wenecja, Neapol, Mediolan, Florencja i państwo kościelne, wszystkie zaciekle rywalizujące ze sobą. Ponadto obce mocarstwa, takie jak Hiszpania i Francja, walczyły o kontrolę nad włoskimi terytoriami. We Florencji przemoc była elementem obecnym w codziennym życiu politycznym. Wygnanie rodziny Medyceuszy w 1494 roku rozpoczęło krótki okres niestabilnych rządów republikańskich. Machiavelli doświadczył z bliska konfliktów między wpływowymi rodzinami i wykorzystania armii najemnych, sprzedawanych tym, którzy oferowali więcej, co jeszcze bardziej pogłębiało chaos. Jego kariera polityczna rozpoczęła się w 1498 roku, krótko po egzekucji dominikańskiego mnicha Savonaroli, który tymczasowo przejął władzę we Florencji. 24 maja Savonarola został powieszony za herezję, a jego ciało spalone na publicznym placu. Kilka dni po egzekucji Savonaroli, Machiavelli, wówczas 29-letni, wyszedł z anonimowości i objął kierownictwo drugiej kancelarii Florencji, odpowiadając za sprawy zagraniczne terytoriów pod władzą florencką. Wpływ Savonaroli na jego wizję polityczną był znaczący i został nawet później cytowany w Księciu jako przykład przywództwa. Tło życia Machiavellego było głęboko ukształtowane przez wojny włoskie, w których mocarstwa takie jak Francja i Hiszpania walczyły o kontrolę nad włoskimi terytoriami.
Te konflikty nie tylko zdewastowały terytorium włoskie, ale także pogrążyły region w kryzysach gospodarczych i załamaniach politycznych, co głęboko naznaczyło makiaweliczną wizję władzy i rządu. W 1512 roku Medyceusze ponownie przejęli kontrolę nad Florencją, obalając republikę. Machiavelli został oskarżony o spiskowanie przeciwko nim, co doprowadziło do jego uwięzienia, tortur i późniejszego wygnania. Ten burzliwy okres ciągłych upadków politycznych, krwawych wojen i przywódców zastępujących jeden drugiego doprowadził Machiavellego do napisania jego najsłynniejszych dzieł – Księcia i rozważań o pierwszym dziesięcioleciu Tytusa Liwiusza około 1513 roku. Co ciekawe, książę został pomyślany jako próba zbliżenia się do Medyceuszy, a dokładniej do Lorenzo de Medici, oferując mu rady, jak skutecznie rządzić. Chociaż książka zyskała sławę dzięki strategicznej chłodności, odzwierciedla również tematy takie jak szczęście, przywództwo, natura ludzka i potrzeba ciągłej adaptacji. Machiavelli wierzył, że kto zajmuje władzę, musi dogłębnie zrozumieć naturę ludzką i być w stanie wyprzedzić wszystkich konkurentów, aby zapewnić bezpieczeństwo państwa. Jego skupienie nie było na dobroci ani sprawiedliwości, ale na skuteczności. W jego opinii lojalność ludzi jest krucha i łatwo złamana, zwłaszcza w czasach potrzeby, gdy ci, którzy wydawali się być po twojej stronie, oddalają się. Często twarde taktyki proponowane przez Machiavellego miały jasną podstawę – jego realistyczną interpretację natury ludzkiej. Nie postrzegał ludzi jako zasadniczo dobrych, ale jako istoty kierowane interesami, ambicją i hipokryzją. Dlatego nie wierzył, że przywódcy powinni prowadzić ich wzniosłymi ideałami, ale raczej strategiami, które gwarantowałyby ich własne przetrwanie i dominację. Część rozczarowania Machiavellego ludzkością pochodziła z obserwacji wpływowych postaci jego epoki, takich jak papież Aleksander VI. Urodzony jako Rodrigo Borgia w 1431 roku, papież był znany ze swojej korupcji i z przedkładania interesów własnej rodziny nad odpowiedzialność duchową swojego urzędu. Podczas swojego papiestwa między 1492 a 1503 rokiem wykorzystywał bezwzględne strategie polityczne do rozszerzania władzy państwa kościelnego, otwarcie faworyzując swoje dzieci, Cesarę i Lukrecję. Posunął się nawet do używania ekskomuniki jako narzędzia politycznego, stosując ją do osiągnięcia własnych celów. Obserwowanie tego rodzaju zachowania ze strony najwyższego autorytetu moralnego swojego czasu tylko wzmocniło przekonanie Machiavellego, że etyka i polityka często podążają przeciwnymi ścieżkami. Jego wniosek był jasny. Jeśli ludzie są rzeczywiście kierowani interesami i zdradą, rozsądnie jest założyć, że zawsze knują coś przeciwko tobie. Nigdy nikomu nie ufać było zatem formą samoobrony. Powiedzenie znalezione w internecie dobrze ilustruje tę ideę. Jeśli ktoś rzuca w ciebie kamieniami, oddaj chleb.
ale z granatem w środku. Mroczna perspektywa Machiavellego dotycząca natury ludzkiej prowadziła go do przekonania, że sukces polega na oczekiwaniu najgorszego od ludzi. Działając na podstawie tego pesymistycznego oczekiwania, władca byłby zawsze przygotowany na zdrady i rozczarowania. Dla niego utrzymanie władzy nie zależało od zaufania czy hojności, ale od zdolności zrozumienia i wykorzystania najciemniejszych aspektów ludzkiej kondycji. A jeśli jednostki są naprawdę tak nieprzewidywalne i okrutne, jak Machiavelli wierzył, jaki byłby sekret ich kontrolowania? To prowadzi nas do jednej z jego najsłynniejszych refleksji. Strach czy miłość? Słynne pytanie, czy lepiej być kochanym, czy budzić strach, pojawia się w tym kontekście. Odpowiedź makiaweliczna jest bezpośrednia. Chociaż pożądane jest być obiema, o wiele bezpieczniej jest budzić strach niż być kochanym. Dzieje się tak, ponieważ miłość jest ulotna i może zniknąć, gdy tylko okoliczności się zmienią. Dla Machiavellego miłość, jaką lud ma do władcy, jest niestabilna i krucha. Ludzie mają tendencję do wspierania swojego przywódcy tylko wtedy, gdy ich potrzeby są zaspokajane. W momencie, gdy ta wygoda znika, uczucie się rozpływa. Strach, raz zakorzeniony, pozostaje, jest trwały i nadal wywiera wpływ nawet w najtrudniejszych czasach. Mając to na uwadze, Machiavelli opowiadał się za stosowaniem surowych kar zawsze, gdy były one konieczne do utrzymania bezpieczeństwa państwa. Wśród jego ulubionych przykładów historycznych był Cesare Borgia, któremu udało się uspokoić region Romanii poprzez połączenie szacunku i terroru. Jego brutalne, ale skuteczne działania były fundamentalne dla konsolidacji jego panowania i zapobieżenia buntom. W makiawelicznej wizji strach okazał się potężnym narzędziem politycznym. Chociaż stosowane metody wydawały się okrutne, cel był zawsze jeden – zapewnić stabilność państwa. W tym celu było dopuszczalne, aby władca przyjmował bezwzględne środki, o ile służyły większemu dobru kraju. Równowaga między dobrocią a brutalnością była kwestią przetrwania. Machiavelli argumentował, że wyrządzając komuś małą szkodę, władca ryzykuje doświadczenie przyszłej zemsty. Jednak jeśli cios był definitywny, nie byłoby szans na odwet. Tak więc w pewnych sytuacjach skrajne okrucieństwo było bardziej skuteczne niż umiarkowane działania. To myślenie stoi za jednym z jego najbardziej kontrowersyjnych zdań. Lepiej jest pieścić lub zmiażdżyć, ponieważ jeśli lekko zranisz kogoś, będzie szukał zemsty. Ta logika pomogła ukształtować reputację Machiavellego jako myśliciela zimnego i wyrachowanego i doprowadziła do zakazu jego dzieła przez wieki. Był świadkiem, jak jego ojczyzna jest rządzona przez chciwych i nieskutecznych przywódców, którzy zostali usunięci właśnie dlatego, że nie potrafili utrzymać władzy. Jego wniosek? Aby zachować państwo, władca musi działać bezlitośnie, gdy to konieczne, przekraczając granice tradycyjnej moralności.
Od wczesnych lat Machiavelli doradzał, aby władca otaczał się kompetentnymi i lojalnymi ludźmi. Wierzył, że inteligencję przywódcy można mierzyć jakością tych, którzy go otaczają. Chociaż rzadko można było znaleźć ludzi naprawdę cnotliwych, niezbędne było zidentyfikowanie ich i trzymanie blisko, aby zapewnić sukces rządu. Mimo to uznawał, że pewne sytuacje wymagały drastycznych działań. Kiedy wróg stanowił realne zagrożenie, władca powinien upewnić się, że zadany cios był tak dewastujący, że eliminował wszelkie możliwości rewanżu. Bezpieczeństwo władzy zależało często od gotowości do działania bez wahania czy litości. Machiavelli wprowadził rewolucyjną koncepcję na swoje czasy – rozdział między polityką a religią. Chociaż uznawał wartość religii jako narzędzia do utrzymania porządku społecznego, był przeciwny ingerencji zasad religijnych w decyzje rządowe. To zerwanie z tradycją, zwłaszcza z naukami moralnymi postaci takich jak Tomasz z Akwinu, uczyniło księcia dziełem wysoce kontrowersyjnym. Dla niego lojalność władcy nie powinna być wobec zasad moralnych Kościoła, ale wobec przetrwania i ochrony państwa. Władca powinien być gotów porzucić kodeksy etyczne, gdy okazało się to konieczne do zachowania jego panowania. Państwo było, w oczach Machiavellego, święte, a jego dobro uzasadniało wszelkie działania. Machiavelli używał metafory lwa i lisa, aby zilustrować idealne cechy przywódcy. Lis reprezentuje spryt i zdolność do identyfikowania ukrytych pułapek. Lew symbolizuje brutalną siłę niezbędną do odstraszenia wilków. Dobry władca według niego powinien łączyć obie natury, być wystarczająco sprytnym, aby przewidzieć niebezpieczeństwa i wystarczająco silnym, aby stawić im czoła z mocą. Być jak lis, dla Machiavellego, oznaczało być strategiem, kimś zdolnym do zidentyfikowania zamaskowanych zagrożeń i uniknięcia ich z inteligencją. W politycznym scenariuszu pełnym pułapek i zdrad mądrość była nieodzownym narzędziem. Oznaczało to często używanie manipulacji lub kłamstwa, aby ominąć przeszkody i osiągnąć swoje cele. Z kolei lew reprezentuje siłę, która wzbudza szacunek i zastraszą wrogów. Aby utrzymać swój autorytet, władca musi czasami uciekać się do bezpośredniego narzucania, demonstrując władzę w sposób jasny i niekwestionowany. Siła służy do powstrzymywania widocznych zagrożeń, podczas gdy spryt służy do radzenia sobie z ukrytymi niebezpieczeństwami. Machiavelli rozumiał, że bez równowagi między tymi dwiema cechami żaden przywódca nie mógłby utrzymać władzy przez długi czas. Twierdził również, że zamiast iść na bezpośrednią konfrontację, władca powinien, gdy tylko jest to możliwe, zwyciężać poprzez oszustwo. Wielu jest kierowanych natychmiastowymi interesami i łatwo dają się zwieść wygodnym obietnicom. Rozumiejąc, że ludzie mają tendencję do wierzenia w to, co jest dla nich najwygodniejsze, zręczny przywódca może wykorzystać to na swoją korzyść.
Manipulacja wymaga jednak ostrożności. Władca musi być wystarczająco inteligentny, aby nie wpaść we własne pułapki lub w intrygi rywali. Machiavelli wierzył, że cnotliwi przywódcy, choć moralnie wyżsi, byli w niekorzystnej sytuacji w grze politycznej. Rzeczywistość władzy wymagała odważnych decyzji, skalkulowanych ryzyk i czasami rezygnacji z wartości moralnych. Dla niego polityka była brudnym polem bitwy, gdzie najbardziej etyczni byli skazani na porażkę w obliczu tych, którzy nie mieli obaw, aby zrobić to, co było konieczne. Przywódcy, którzy trzymali się zasad moralnych, bez względu na to, jak szlachetne były, rzadko podejmowali ekstremalne działania, których wymagał moment. Dlatego Machiavelli preferował tych, którzy byli gotowi dostosować się i porzucić cnotę w imię skuteczności. Filozofia Machiavellego jest zgodna z ideą nadczłowieka, zaproponowaną wieki później przez Nietzschego, istoty, która tworzy własne wartości i nie jest związana konwencjonalną moralnością. W ten sam sposób Machiavelli argumentował, że idealny przywódca powinien być samowystarczalny, stawiając zachowanie państwa ponad wszelkim tradycyjnym kodeksem etycznym. Dla niego najwyższa lojalność władcy powinna być wobec stabilności i bezpieczeństwa jego narodu. Pozwalając moralności ograniczać swoje działania, przywódca ryzykuje utratę władzy niezbędnej do ochrony swojego terytorium i ludu. Chociaż jego wizja była niezwykle praktyczna i ujawniała głębokie prawdy o ludzkim zachowaniu i kulisach władzy, wiązała się z wysoką ceną. Rządzenie poprzez strach, siłę i manipulację ma konsekwencje, zwłaszcza dla obywateli. W obsesji na punkcie utrzymania państwa Machiavelli ostatecznie ignorował prawa i dobro jednostek. Jego rozdział między polityką a moralnością tworzył niebezpieczny precedens, gdzie cel uświęcał środki, logikę, która mogła otworzyć przestrzeń dla nadużyć, tyranii i bezrządu. Brak sprawiedliwości i współczucia sprawiał, że przywódca był odłączony od ludu, zwiększając ryzyko buntów i cierpienia społecznego. Ponadto Machiavelli nie doceniał zasadniczej roli religii w kształtowaniu społeczeństw i zachowań przywódców na przestrzeni historii. Duchowość nie tylko kierowała zachowaniami, ale także przyczyniała się do spójności społecznej. Lekceważąc ten ludzki wymiar, jego teoria stawała się niekompletna, a nawet nieludzka w pewnych aspektach. Podsumowując, strategie proponowane przez Machiavellego mogą działać w określonych kontekstach, zwłaszcza w czasach kryzysu. Ale całkowite porzucenie zasad etycznych i praw człowieka prowadzi do form rządu, które są zimne i bezlitosne. Najmądrzejsze być może byłoby podążanie za bardziej zrównoważoną radą, wchłaniać to, co użyteczne, odrzucać to, co nie służy i dodawać to, co jest naprawdę twoje.